Dobra. Wiele osób, stwórz grę. Zapis 4. O, jest teraz. New Woodshire. Dobra, kontynuuj. Postać 1. A, mogę sobie z tym, tylko ja chyba kurtkę domową zmienię. Fuj. Nie, nie chcę kurtki. Dobra, ale sobie zrobię taką... O, dobra. Będę się nazywać Kucio, może być? Bardzo oryginalnie, prawda?
Mhm, tak. Europa kontynentalna, tak?
Proszę?
Dobra. No po kolei.
Mam tylko informację, że mody jakie tu są, to jest Money Tool, New Woodshire i jakiś tam traktor. Teragator 9205, tylko to jest. To co? Ruszać?
Wybierasz, no wybierz jakieś tam.
Dobra, to tylko ten Money Tool zostawię i New...
Wybierz wszystko, no co.
No tak, ale ja nie wiem, czy masz to coś. Nie wiem w sumie, czy to jest ciągnik, czy co to jest takie coś. Tylko to mi się pobrało dotychczas, więc dobra. Lecimy. Bo to później będzie można zmienić, nie?
Mhm. Mhm. Ale nie ma.
Dobra, teraz tak, nazwa gry KucioGames.
Gra jak się nazywa?
KucioGames.
A jeszcze nie macie.
No bo jeszcze nie ma, bo jeszcze nie zrobiłem start. Natomiast maksymalną liczbę graczy to ustawimy na maksa, bo to już sprawdziliśmy, że wtedy te boty my możemy robić.
Mhm.
Automatyczny zapis włączony.
Językiem wybierz polski.
Tak jest. No dobra, no to zobaczymy. Hasło niech będzie Games. Z wielkiej litery. I startujemy. Trwa nawiązywanie połączenia z serwerem. <clears throat> Europa kontynentalna, rzecz jasna. No i niby robi grę właśnie w tym momencie.
Mhm. Jest.
Proszę.
O, jesteś w grze gdzieś? Adam chce dołączyć, oczywiście akceptuję. Wow, ale to się zmieniło.
To jest fajna mapa po prostu, dlatego.
Ale w ogóle zmieniła się, wiesz, teraz jest taki punkcik na ekranie. Chyba na mnie stoisz czy coś.
Mhm.
<laughs> Okej, dobra.
Mhm.
I teraz co dalej?
No dobra, tutaj masz domek. Chodź.
No właśnie zapomniałem shift. Dobra.
Masz domek.
Wow, teraz są chatki. A dlaczego ja nie mogę? O. Wow, i teraz...
To ogólnie można, jak grasz w single, to możesz tu spać, nie? Wejdziesz, to ci otworzy serwer i jest sam.
Aha.
Możesz sobie potem nockę przeżyć.
Giną ci nogi. Czy wszystko dobrze jest z twoim internetem?
Może być pomysł.
Bo coś tak, wiesz, szwankuje, dlatego się pytam.
Mhm. No może czasami ten, ale raczej wszystko działa teraz trzeba akurat napisał. No dobra.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Z gospodarstwem przede wszystkim.
Jak widzę. <clears throat> No, coś cię zacięło. Później sobie zobaczysz filmik, jak cię zacinało na początku. No, nie wiem, czy to jest jakiś bug, czy kwestia internetu.
Może być internet też. No stwórz ten. Ej.
No.
Twórz gospodarstwo.
No dobrze, ale jak ja mam to zrobić? Nie pamiętam skrótów.
Escape.
Dobra, no. Każdy po swoim?
No, whatever.
Czy jedno po prostu będzie?
Whatever. Jak sobie wymyślę będzie.
To na razie zrobimy wspólne. Niech będzie sobie ten kolor zielony. Twórz. Dobra. I teraz będzie można dodać kasę, tak? Dzięki temu tolsowi. Czy nie?
Ja muszę dać mi chyba większe uprawnienia.
Dobra, czyli...
Teraz? Kurczę, muszę sprawdzić, bo mi tu przeszkadza jedna rzecz. I co masz?
Nie działa. Weź Ctrl Alt i 0.
Dobra.
Tak. <laughs>
Ale wystarczy?
Dobra, dobra, dobra. Wow. Stop, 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 stop. Ej.
Dobra.
Znaczy co?
Ja szukam, ponieważ szukam pewnego skrótu, bo nie pamiętam też, a chciałem zmienić swój widok. Gdzie to jest? Noż kurczaczki, no. Ja na pozycji 7, dobra. Bo... O. Już jestem. Słucham.
Co tam zmieniałeś?
Zmieniałem pozycję HUD, UHUD, UHD czy coś takiego. Chodzi o to, że ty tego nie będziesz widzieć później, jak ja to wyeksportuję, natomiast jest coś takiego jak pozycja takiego małego monitu z programu, którym nagrywam, z informacją, ile klatek się nagrywa i tak dalej, i tak dalej.
Wow.
Ale cię zacięło. Uff. Na kwadratowo chodziłeś jak pijany. No dobrze, ale powiedz mi, jaki jest plan na nasze gospodarstwo?
No teraz wejdź teraz, widzisz? Możesz. No to. Klikasz P. Znaczy inaczej. Najpierw Escape.
No. I?
Które kupujemy pola.
Jeju, tego jest mnóstwo. <clears throat>
No.
A które są...
Jeszcze jak naciśniesz na X, to sobie są wszystkie. Czyli ja tylko kupiłem tu właśnie teren tego gospodarstwa, nie? Jako tak. Stricte. Teraz tak, na pewno kupujemy to. Bo to jest, tutaj jest, no to, co się na zielono właśnie pojawiło.
Kupujemy to. No dobra, już widzę. Tak, no właśnie widzę. Musiałem ich...
Beznumerkowe, bo to jest po prostu ta łąka.
No. Aha.
To fajnie można sprzedawać.
To może 13, 11 weź i 20, tutaj 22, tak, to ten cały kawałek, a ja wezmę 19, 14, 15, 18, 17.
Po prostu do góry, nie?
Znaczy się to i tak mamy jedno gospodarstwo, nie? Także bez różnicy.
A czyli nie ma to znaczenia, tak? <clears throat> No to zrobimy.
Tak. To wtedy możemy ten, jak się mówi, obrabiać, nie?
Nad 16 jeszcze się zastanowimy. <clears throat> A czy tą łąkę tutaj koło 19 też można kupić?
Tak.
I będziemy mieć łąkę czy pole z tego?
Możesz to przerobić na pole. Proszę.
Dobra. Myślę, że na początek nam to w zupełności wystarczy.
Mhm.
To już i tak jest sporo.
Dobra.
Teraz jakie na jakieś no ciągniki raczej ja wolałbym te, co ja lubię.
Teraz co? Ciągniki. Aha. Nie ma zmodowanych ciągników.
Czyli te duże.
Jeszcze czerwone, nie?
Aha. Średnie, tak, ja biorę z dużych te czerwone, zaraz ci pokażę, nie wiem, czy ja je tu mam.
Wiem, na samym końcu są.
Tak, no bo one mają relatywnie fajną moc. Aha, to są w zasadzie na samym końcu u mnie.
Mhm.
Kasei czy coś takiego.
Tak.
No słuchaj, są najmocniejsze i naprawdę świetnie działają. <clears throat> <clears throat> No kurczę, przepraszam.
To ile kupujesz?
Z dwa na początek, no zobaczymy.
3.
Czy mówisz?
Kupuję przede wszystkim kombajna.
Czyli mówisz, że ja orze, ty zbierasz.
No, trzeba
Dobra, trzy kupiłem.
pozbierać.
Są?
Trzeba pozbierać przyczepy.
No dobrze, ale gdzie one są?
Aha, w sklepie.
No to my nie mamy, nie jesteśmy na sklepie?
Tabem. Tabem naciśnij.
Dobra, jak to się robiło? Aha, mamy pomoc, dobra. No już zniszczyłeś normalnie. Wow, ale zmieniłem wszystko, masakra. Po prostu. Inwentor,
Nic nie zmienili, tylko się dawno nie grałem.
moment.
Ikony. Głośność pojazdów. Tu trzeba ściszyć, bo to mnie bardzo irytuje. Czułość kamery to niech sobie jest. Potrzebuję jeszcze... Kurczę. Ja znajdę, żeby zmniejszyć sobie ten interfejs.
To chyba całkowicie.
Aha, w ustawieniach ogólnie gry, nie?
Mhm.
To nie, bo bym musiał wtedy wyjść, to jest bez sensu już wtedy. Jednostka pieniężna euro, tryb, dialog.
Gotowe do zbioru. My tu mamy 15.
Ikony pomocnicze w grze, okno pomocy. Informacja o polu, radio. Czułość sterowania.
No to za hałas.
Nie wiem, ktoś po prostu robi coś do jedzenia albo coś. W końcu nie mieszkam sam w domu.
Nie wiem, się kurwa komuś przypomniało samochód?
Proszę?
O tej godzinie się przypomniało samochód.
Dobra, niech się tam bawią. Dobra, co jeszcze miałem kupić?
Przyczepę. Przyczepę mam.
Dobra, P. Duże, małe.
No, dużą jakąś.
Dobra, ochrona roślin, ciężarówki, małe kombajny, technologie, buraków, zwierzęta. Kurczę. Gdzie tu jest?
Nie kupić wozy przeładunkowe.
A, tu jest, dobra, przyczepy.